Poprzez tą delegację prasową Europejski Komitet Regionów chciałby wesprzeć Ukrainę i jej mieszkańców, ale także pokazać, w jaki sposób samorządy lokalne w Polsce radzą sobie z tą sytuacją, pokazać, w jaki sposób społeczeństwo polskie okazuje niewyobrażalną solidarność i pomoc. Chciałabym Państwu przedstawić poszczególnych członków naszej delegacji. Jest z nami Belga, belgijska agencja prasowa, ANSA, włoska agencja prasowa, EFE, hiszpańska agencja prasowa, LUSA, portugalska agencja prasowa i polska agencja prasowa PAP.
Nieszczęścia, które przydarzają się tutaj na naszej ziemi, gromadzą ludzi dobrej woli. I tak dzieje się dzisiaj. Nieszczęście naszego sąsiada, Ukrainy, no, powoduje to, że spotykamy się tutaj w sobotę. Państwo też w ramach wypełniania tego, o czym wspomniałem, Państwo tutaj jesteście. Państwo reprezentujecie tych ludzi dobrej woli z Europy i z całego świata. Serdecznie witam Państwa na ziemi jarosławskiej.
Można powiedzieć, że przed dwoma, trzema dniami skończyła się taka pierwsza fala uchodźstwa ludzi, mieszkańców, głównie oczywiście chcę podkreślić jeszcze raz matek z dziećmi. Były to osoby, które miały konkretny adres, w większości, w zdecydowanej większości miały adres, gdzie mogą trafić, do kogo przyjeżdżają, w jakim kraju, w jakim województwie w Polsce, czy oczywiście w Europie. W ostatnim czasie nasila się i zwiększa się ilość osób, które po prostu są bez adresu docelowego i w związku z tym jest to coraz większe wyzwanie dla naszego państwa, jak i także dla samorządów.
Spontanicznie musieliśmy otworzyć wiele różnych punktów, w których daliśmy schronienie uchodźcom na jedną lub kilka nocy. Początkowo strażacy rozwozili autobusami uchodźców w kierunku na Warszawę i Wrocław, ale wysłanie autobusu w tym kierunku oznaczało, że tracimy jeden środek transportu na kilka dni. I w tej sytuacji zwróciłem się z prośbą do marszałka Władysława Ortyla z prośbą o pomoc w zorganizowaniu transportu kolejowego. Otrzymaliśmy pociąg z Łodzi, który zabrał od razu 500 osób do miasta położonego w centrum Polski, gdzie rodziny ukraińskie łatwiej mogą odebrać swoich bliskich niż z przejścia czy z punktu recepcyjnego w Krowicy Samej.
Mieszkańcy z czystym i otwartym sercem przyjmują każdego, który potrzebuje pomocy i nikt nie zostaje bez pomocy. Oprócz tego, że dostają ciepłe posiłki i dla dzieci są przygotowane różnego rodzaju do rączki słodycze i nie tylko. Także zaangażowanie mieszkańców jest bardzo duże.
Dobrze, aby i dziennikarze, i społeczeństwo krajów Europy się dowiedziało, jak faktycznie wygląda kwestia i problemy związane z uchodźcami. Dziś pokazujemy, w jaki sposób oni przekraczają granice, w jaki sposób mają udzieloną pomoc, w jaki sposób są zaopiekowani. Dziś także w imieniu samorządów chcę zaapelować o to, aby miejsca pobytu w krajach Europy Zachodniej, w regionach, w miastach, w gminach były tworzone. Spodziewamy się drugiej fali uchodźców, a wtedy możemy powiedzieć, że będziemy mieli problemy z zaabsorbowaniem, z ulokowaniem tych ludzi w naszych rodzinach i w naszych oczywiście samorządach. To jest ważna sprawa. Każdy się stara i pyta, w jaki sposób może pomagać. Myślę, że Komitet Regionów ten apel przyjmie i taką bazę miejsc, bazę związaną z pobytem, z zaopiekowaniem się tymi ludźmi, ale też zaoferowaniem miejsca pracy, miejsca edukacji dla dzieci po prostu stworzy. To będzie naprawdę realna pomoc dla naszego kraju, a szczególnie dla tych uchodźców.
I expected sure more people at the border. Now there is this surreal calm on the border, but I think it's a reflection of what is happening in Ukraine. So it means like the humanitarian corridors don't work. So it is really painful to see that civilians are not here, because it means that they are not able to escape, that they are not able to flee.
Jesteśmy w punkcie recepcyjnym miejscowości Młyny, nazywa się to Hala Kijowska. Kiedyś tutaj był normalny punkt handlu, Centrum handlowe.
Centrum handlowe.
Dzisiaj jest przekształcone na ten punkt recepcyjny. Przyjeżdżają z granicy, są zaopatrywani, są opatrywani, są informowani Ogrzewani odpoczywają i wyjeżdżają dalej.
Po mojej lewej stronie mamy punkt segregacji darów chemicznych, po prawej żywieniowych, a za mną widać salę przygotowaną stricte dla matek z dziećmi, ze swoim punktem żywienia. Sala, na którą nie mają wstępu mężczyźni, w której utrzymujemy ciszę, spokój. Jest oddzielny plac zabaw dla dzieci, jest sala do karmienia piersią, tak aby jak najbardziej komfortowo czuły się matki.
Od wczorajszego wieczora debatujemy w gronie ministrów transportu państw sąsiednich i dalszych o intensyfikacji działań, które pozwolą zmniejszyć problemy transportowe związane z dyslokacją uchodźców z Ukrainy. Bardzo aktywnie każdy z nas włączał się w dyskusję, której efektem, mam nadzieję, będzie zwiększenie ilości pociągów, usystematyzowanie transportu kolejowego na trasie od granicy polskiej do miejsc docelowych w całej Unii Europejskiej.
I think that it is the most difficult condition actually in the history for Ukraine for the last probably 70 years. So that's why we really appreciate your support. We really appreciate the aid that you provide Ukraine, both humanitarian aid and evacuation of Ukrainian people. And I really hope that our main goal is to win. Our President, Prime Minister, all of us are working, and we expect to finish this war very soon, and we expect to create all conditions for returning back our people to Ukraine. But on that moment, we are really appreciate and grateful for all that support that you create, for all these conditions, good conditions, more welcome for Ukrainians. Thank you.
Jesteśmy w punkcie recepcyjnym na dworcu kolejowym w Przemyślu. Tutaj są przyjmowani uchodźcy, którzy przyjeżdżają pociągami wprost z Lwowa, z Kijowa. Oczywiście tory kolejowe między Polską a Ukrainą się różnią szerokością, ale tor kolejowy z Ukrainy wjeżdża tutaj aż do dworca w Przemyślu. Można wjechać bezpośrednio. Wysiadają, przychodzą tutaj Dostają pierwsze informacje, rejestrują się, pytają, no i oczywiście podejmują różne decyzje, wyjeżdżają pociągami bądź wyjeżdżają autobusami.
Jako Caritas jesteśmy we wszystkich punktach recepcyjnych na terenie naszej archidiecezji przemyskiej, czyli jest to dworzec PKP, jest to Korczowa, jest to Krościenko, jest to także Medyka i te poboczne, które w międzyczasie też zostały zorganizowane wraz z rozwojem sytuacji, potrzeb, jakie były generowane przez napływ ludności. Tam mamy swoich koordynatorów, tam zapewniamy ciepły posiłek, zapewniamy kanapki, zapewniamy wodę, zapewniamy taką pomoc żywnościową, ale także koce, materace, łóżka polowe. Tutaj na dworcu w PKP choćby już z naszej tutaj pomocy skorzystało 400 tysięcy ludzi, którzy przewinęli się przez dworzec.